Chciałbym do tego Zatoru pojechać jeszcze, takie plany, kurwa, w te wakacje. Co jeszcze można zrobić? Wiele pomysłów jest.
Ty, tam gdzie Yeti chodzi.
Ej! Jeszcze 6 minut.
Tu, tu, tu. Ale Roki już leci, kurwa, dla Daniela.
Do kuchni nie wchodź tam.
Daniel!
Co?
Kamera! Kurwa, stara się przebierze.
O kurwa.
Kurwa, ty, pojebana jesteś?
Weź tą kamerę.
Pojebana jesteś? Gacie zdjęłaś? Kurwa, mama!
Ej, bo...
Cicho, cicho, zobacz, jak to wygląda.
Ja pierdolę.
Ej, już to...
Mama, kurwa!
No wyłącz to powiedziałem, pizdu.
Ty nie masz głowy?
Nie, nie mam.
O, kurwa.
O kur...
Kurwa.
Nie, nic nie było widać.
No pewno, że nie było widać.
Ale dobrze, że poszli się.
Dobrze, że my poszli zapalić.
A, nie, to dobrze, że ja powiedziałem, że tam jest kamera, przypomniałem, bo szli do kibla już.
Ale zwała, ty.
O ja.
Mówię, ej, a to jest kamera, i szybko buty do...
Kurwa!
O ja nie wiem, co się dzieje z tym. Patrz, co się dzieje, szoty lecą.